Zobaczysz.
Kornelia znalazła zmysłową grę w pozycję.
Ania, ty mówiłaś, że pozwalasz mi na wszystko, to co mogę ją
Za 3000 zł, nie? Czaisz, typiara ogląda z drugiego pokoju, jak jej chłop kurwa się liże z inną.
<laughs> No, dupą.
Za trzy koła.
Niektórzy za darmo oglądają i w tym samym pokoju, w kącie, skuleni.
No, takie sytuacje Tuszol miał. Że rucha sobie tą sytuację, Macias?
Nie.
Jak Tuszol był na imprezie, była dupa z typem. I ta dupa mówi, że dawaj, idziemy do mnie. No i kurwa.
A Macias wygląda, jakby był po spotkaniu z bratami a coś XD.
I on mówi, dobra, idziemy. A twój chłopak? A on mówi, on będzie patrzył, on też pójdzie, nie? Więc to chuj, nie?
Ty, a ja miałem taką sytuację, że się obudziłem po koncercie jakimś człowieku, u jakiejś wariatki, nie?
No.
A ona jakąś męską koszulkę zakłada, mówi, że to jej brata młodszego. Jakiś pokój był zamknięty, ktoś tam chodził, nie wiem, ogólnie coś tam było na rzeczy. Ale miałem podobną sytuację właśnie. I uciekam od takich zawsze.
Ale Tuszol zapinał dupę, a w rogu na fotelu jej facet, mały, gruby, bez koszulki podrygiwał se fiuta, nie się mu stanąć i stękał. To jest trauma.
pocałować?
Dobra, to jest ogólnie pojebane.
Jak to wygląda?
<laughs>